Niebieski laminat z naklejką za ponad 100 tysięcy złotych. Wy to rozumiecie? Moi drodzy widzowie, zainspirowany wczorajszym odcinkiem mojego brata Buliona, postanowiłem, że dzisiaj zrobię coś podobnego. Otóż jak wiecie, moja historia z CS-em sięga bodajże 2014 roku już, kiedy miałem 13 lat, zagłębiłem się w środowisko CS-a, zacząłem wtedy grać. I przez cały ten okres grania w Counter-Strike'a zrobiłem naprawdę bardzo, bardzo dużo wymian. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać kilka perełek, które kiedyś miałem w swoim ekwipunku, bo naprawdę powiem wam szczerze, może nie miałem takich skinów jak Bulion, ale jedna naklejka śni mi się po nocach. Dlatego słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, jakie miałem kiedyś itemy, jak wygląda teraźniejsza ich cena i troszkę podenerwuję się na siebie, że w ogóle je kiedyś sprzedałem czy wymieniłem, także ja więcej nie przedłużam, słuchajcie, zapraszam do oglądania, do łapkowania, do subowania, no i co? Oglądajcie do końca. No witam, witam Cię, mój drogi pierniczku, bardzo serdecznie chciałbym Cię zaprosić na stronę CSGO Skins. Na stronce bardzo regularnie organizowane są nowe eventy, strona oferuje wiele możliwości takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU na start dostajecie 10% i 2 zł i 10 groszy na pierwszą skrzynkę. A i słuchajcie, ostatnio ruszyłem z mega, mega, mega mocnym, słuchajcie, konkursem na kosę za ponad 1000 zł. Jedyne, słuchajcie, co wystarczy, by wziąć w nim udział, to doładować z moim kodem 840 i automatycznie bierzecie udział w konkursie. Aktualnie jest bardzo mało osób, także szanse są dosyć wysokie. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. Drodzy widzowie, jesteśmy już na moim starym, starym jak świat, słuchajcie, koncie. Nie jest to moje pierwsze konto, tylko drugie, bo te pierwsze było w sumie takie, jak miałem chyba 11 lat, że założyłem Steama, ale to pomińmy. No naprawdę to są, słuchajcie, stare, stare czasy. Mamy tu konto, nazywałem się kiedyś Wit420, jak możecie zobaczyć. Jest na tym koncie wak, dlatego na nim teraz nie gram, nie? Kiedyś wam opowiem historię tego waka, ale nie bójcie się, ja nie cheatowałem, ale opowiem wam. Kiedyś wam opowiem, bo ta historia jest naprawdę dosyć śmieszna. Ale pomińmy, słuchajcie, tego waka, tak wygląda moje stare konto. Zostało założone w 2015 roku, słuchajcie, czyli zaraz będzie 10 lat temu, a i tak to nie jest moje pierwsze konto. Na tym koncie mam 1300 godzin. No i co, że tak powiem, na ten moment jest to konto martwe. No dobra, słuchajcie, sprawdźmy w takim razie, co mam w ekwipunku, co tutaj się kryje. A ja już wiem, co tu się kryje. Tu się na pewno, słuchajcie, kryją skrzyneczki i to są te skrzyneczki. Najdroższa skrzyneczka, która aktualnie jest na tym koncie, kosztuje 4 dyszki, więc jakbym miał do niego dostęp, nie byłoby waka, na pewno bym sobie to wszystko wypłacił, no bo coś tu jest ciekawego. Ale słuchajcie, dzisiaj nie będziemy gadać o skrzynkach, nie będziemy gadać, co jest na tym koncie, ale będziemy gadać o tym, co było. Dlatego oferty wymiany i zobaczcie, historia wymian. Pierwsza moja wymiana na tym koncie ma miejsce 4 sierpnia w 2015 roku i wtedy jakby Chyba kupiłem bagneta M9 Śnieć. Aktualnie ten bagnet jest troszkę warty. No ja go już nie mam i raczej nie będę miał na ten moment. No ale takie coś miałem. Co tu jeszcze było, słuchajcie? Tu był bagnet, jakieś kompletne, no tutaj skrzyneczki. O, Chroma Case 2, pamiętam to, dobra. Jakaś tutaj, to już takie nieważne, ale zobaczcie to, zobaczcie to. Miałem Akacza Case Hardened, zobaczcie z jakimi naklejkami. Naklejka Natus Vincere Hologram, Katowice 2.15, Denis, Kolonia, Biali. Bardzo fajne aktualnie naklejki i wymieniłem go za paczkę z Cobblestone'em. Także, no na ten moment ta paczka jest warta 7000 zł. Wtedy była warta bodajże 7 euro. I jak możecie tutaj zobaczyć, gdzie ona od razu poszła. Nie będę tutaj, że tak powiem, czytał nazwy tej strony. Pominimy to. Co tu jeszcze miałem? Miałem od groma pojemników z naklejkami. Zobaczcie to. Ja nawet nie pamiętam, słuchajcie, że to miałem. Jakieś pojemniki z autografami z Kolonii 2015. Ogrom rzeczy. O, pretendenci SL Kolonia 2.15. Co tu jest ciekawego? Flipside jest jakiś, no... Naprawdę, to wam powiem szczerze, było sporo tego. O, jeszcze jedna paczka, tak? Tak, mam tu... A nie, to... A to wypłaciłem, dobra. Porąbane. Dobra, słuchajcie, co tu dalej jest? Jest jakiś Galil, pamiątka. Pojemniki Kinguin. Jeszcze starego Kinguin, zobaczcie. Łe, kurde. Jakiś USP-tek. A tutaj raczej takie niezbyt rzeczy fajne. Akacz! Akacz 47 po testach wołów elitarny z dwoma naklejkami Titan z Katowic 2015. Nie wiem, ile one są teraz warte, ale jak widzę Titan, to mam mokro. Ja jak widzę Titana, to po prostu odlatuję. Jest ta naklejka nie dość, że jest piękna, to... No nie wiem, czy akurat ta jest droga, no ale takie coś było. Przejdźmy dalej. Dobra, słuchajcie, przechodzimy dalej. W tym momencie co tu mamy? Mamy tego Akacza elitarny, ale to inny, <laughs> nawet z naklejką Fnatic z Katowic 2015. Nóż myśliwski Taiga, jakieś takie, słuchajcie, bardziej śmieciowe skiny, nic specjalnego. Predator, ja słuchajcie, sprawdzam te skiny, bo tu mogły być fajne naklejki. Sprawdź, zobaczcie tego Akacza, co on ma naklejone. Gotowi? Team LDLC Hologram 2014 rok Katowice. To jest po prostu chore. Słuchajcie, ta naklejka, zobaczcie, ile ona aktualnie kosztuje. Team LDLC Katowice Holo 2014. Aktualnie ta naklejka kosztuje 100 tysięcy złotych. Około 100 tysięcy złotych. Miałem Akacza z naklejką za 100 tysięcy złotych. Słuchajcie. Słuchajcie, ja to bardzo dobrze wiem, że mimo, że miałem tego Akacza, to nie podbiję jego automatycznie wartości do 100 koła. No ale sam fakt, zobaczcie. Akacz Blue Laminat to jest, tak? Gdzie on jest? Niebieski laminat z naklejką za ponad 100 tysięcy złotych. Wy to rozumiecie? Ja jestem po prostu w szoku. Jedyne co to mi przykro, dlatego może słuchajcie, przejdźmy dalej, żebym się już tu przestał załamywać. Słuchajcie, co dalej, co dalej? Dalej mamy też jakieś nożyki. Tu mamy na przykład nóż myśliwski Taiga, nóż składany w Warsfardzy, to nie jest nic super. Słuchajcie, o! AK, niebieski laminat, Team LDLC, Kolonia 2.14. No to już jest fajna naklejka, ale też mi się wydaje, że nie jest jakoś droga. Słuchajcie, dalej szukamy jakiejś bomby.
To jest też na pewno, słuchajcie, droga naklejka na tej AWP. Virtus Pro hologramowa Dreamhack 2.14. Jakbym ja miał teraz te wszystkie naklejki, to bym po prostu oszalał, ale niestety nie mam. Niestety nie mam. A, jak mi głupio, szkoda. O, tu zobaczcie, tu wymieniłem tego Akacza, co miał naklejkę na 100 koła i to. <laughs> Także trochę unlucky. Na bagneta, siatka safari. Tu miałem flipa w ogóle vanilla, nawet o tym nie wiedziałem, słuchajcie. O, tu jakieś takie bardziej śmieciowe skiny, przejdźmy dalej. O, tu była jakaś fajna oferta. Tu co ja dostałem? Bagneta Taiga. Za te wszystkie skiny ze skrzynkami, z tym wszystkim, okej. Dobra, P250 Kartel. Penta Sports foliowana Katowice 2.15. Nie pamiętam tej drużyny, żeby w ogóle istniała jeszcze, także coś interesującego, słuchajcie. O, tu zobaczcie. Dlaczego, słuchajcie, klucze za nóż myśliwski śnieć? Ponieważ kiedyś w CS-ie taką główną walutą, która zawsze stała i na tej podstawie obliczały się ceny skina, były klucze. I on był wartości miał, dajmy tyle kluczy. O, klucz do skrzyni CSGO, to też pamiętam. O, tu jest pierwszy fajny skin, nóż z hakiem Doppler, ale spokojnie, słuchajcie, potem ich będzie więcej. Zobaczcie to! Jakie kiedyś były ceny skinów. Ja dostałem, nie? Słuchajcie to. Za nóż z hakiem Doppler, nóż motylkowy Taiga i żywiołak wody Glock. I potem to też wymieniłem na innego face'a bodajże. Kiedyś były tak słabe ceny skinów, to leżało na ziemi. A teraz? Teraz w ogóle taki nóż motylkowy pewnie kosztuje 4 koła. To jest nienormalne, słuchajcie. Słuchajcie, o takich rzeczach jak wam, już wam nie mówię, jak o jakimś Akaczu Vulcan, bo to też było, słuchajcie, może on nie był w jakimś najlepszym stanie, ale było. Akacz Redline w StatTraku, no to wszystko, słuchajcie, było, no ja widzę te skiny, chciałbym je teraz mieć. O, tu proszę bardzo, zakup przedmiot, zakupiono przedmiot na rynku społeczności, nóż z hakiem leśny DDP, to kompletnie nie miały te skiny wtedy ceny, tu zobaczcie. Virtus Pro Hologram MLG Columbus 2.16. Wtedy najbardziej grałem w CS-a, właśnie w 2016-2017 rok. Także z tego czasu już zacząłem kupować naklejki i z tych naklejek nic nie przetrwało do tych <laughs> czasów, także no troszkę śmieszne. O, Jaguar bez naklejek, tu jakiś Taiga. Tu nie ma już, słuchajcie, takich skinów, ale zaraz się zaczną, zaraz się na pewno zaczną, także na spokojnie, słuchajcie. Od groma skrzynek, od groma, zobaczcie, ja miałem case'ów, wymieniałem to wszystko. No teraz te skrzynki są naprawdę warte na moją ładną kostkę, także no trochę tego kiedyś było. Zaraz zobaczmy, co tu jeszcze. Oj, ciekawego, proszę bardzo. Zakupiłem na rynku społeczności bagnet Taiga. Co dalej się z tym bagnetem działo, bo on gdzieś tu musi być. Zobaczcie, ile skrzynek Breakout. Przecież taka skrzynka to jest fortuna aktualnie. Dobra, słuchajcie, tu zaczynają się wymiany kos, bo ja kiedyś bardzo tradowałem noże. Jak jeszcze nie było trade bana, działał CSGO Lunch, to po prostu wymieniałem się kosa za kosę i to mi naprawdę fajnie szło. Zobaczcie, tu wymieniłem bagneta Taiga na nóż myśliwski śnieć. Potem za nóż myśliwski śnieć dostałem motylka safari z akaczem elitarny, nóż motylkowy siatka safari, potem znowu to samo, motylkowy siatka safari, tu bagnety, siatki safari, to też takie dosyć aktualnie nawet słabe skiny, o, nóż motylkowy leśny DDPAD miałem, bagnet M9 popiół wymieniłem na nóż myśliwski niebieska stal, potem ten cały jakby nóż myśliwski niebieska stal na nóż z hakiem Doppler, bardzo mi się ten skin w sumie zawsze podoba, muszę sobie takiego sprawić w dobrym fejsie, bo to jest według mnie ładny skin.
Dobra, co mamy dalej, słuchajcie? Doppler tu w ogóle w jakimś fajnym fejsie, widzicie? To nie jest żaden Ruby, nic, ale fajny face. I zobaczcie, kiedyś takiego Dopplera, nóż z takim Doppler wymieniałeś na nóż motylkowy śnieć Field Tested. Ten nóż aktualnie jest warty od groma siana, z 4-5 koła. Także no, kiedyś te ceny były kompletnie, słuchajcie, kompletnie inne. Tu się zaczyna już właśnie fajnie, bo zobaczcie, jakieś Tiger Toothy. Kiedyś wymieniłem Guta Tiger Tooth na Karambita Siatka Safari. No, niemożliwe te aktualnie, ale no prawdziwe. Powinien z autografem jakiś, co tu dalej jest? O, zobaczcie tutaj. Tu wymieniłem, miałem Karambita Siatka Safari na Bagneta Niebieska Stal, wymieniłem to potem na nóż Falcon Gradient. Potem to wymieniłem na Karambita Leśny DDPAT, czyli zobaczcie, jaki upgrade siatka Safari na leśny DDPAT. Potem wymieniłem to na klucze, bo to była kiedyś, słuchajcie, waluta, miałem od groma kluczy, nie otwierałem tego. Potem te klucze wymieniłem na nóż składany rzeź, się z kimś dogadałem. Potem na Karambita Taiga, potem znowu na nóż składany rzeź. Jest jakieś dziwne trady kiedyś robiłem, ale to działało, słuchajcie, to działało, zobaczcie. Tu już mam nóż składany Doppler. Także widzicie, ja zaczynałem, słuchajcie, wtedy od kosy za 400-500 zł i szedłem cały czas, cały czas do góry. Także naprawdę wam powiem szczerze, kiedyś bardzo działały te wymiany. Naprawdę, powiem wam szczerze, szło sobie zrobić fajną kosę typowo po trade'ach. Teraz jest to według mnie bardzo, bardzo ciężkie, bo teraz jest też dużo więcej ludzi zna się na tych skinach niż jak kiedyś, nie? Tu miałem bagneta rzeź. Tu bagneta rzeź wymieniłem na AWP Boom, 5-7 srebrny kwarc i bagnet ultrafiolet lekkie zużycie. Do teraz uważam, że ten skin jest bardzo ładny. Potem już tego bagneta na karambita warstwa rdzy. Miałem trochę tych karambitów, wam powiem szczerze. Nawet nie wiedziałem, że aż tyle w sumie. O, karambit warstwa rdzy, nóż składany Doppler, tutaj na Tiger Tootha. I potem co się stało z tym Tiger Toothem? Potem Tiger Tootha wymieniłem na bagneta Dopplera Phase 2, czyli aktualnie naprawdę OG nóż. Zobaczcie, dostałem go. Tu zobaczcie, miałem nie od groma skrzynek, jakąś zimową walizkę sportową 2013. No było, słuchajcie, towaru kiedyś od groma. Po prostu, no to było coś pięknego. Jakbym teraz odzyskał te wszystkie skiny, to bym się wydaje, dom bym sobie wybudował. No ale jest jak jest, nie widzowie? <laughs> Dobra, co tu jest dalej? O, tu 2.16 jeszcze rok. Zaraz dojdziemy do 2.17. Zaraz zobaczymy, przewinę trochę, słuchajcie, bo tu chyba nic ciekawego mi się wydaje nie ma. Z takich fajniejszych skinów to widzę, że same skrzynki, jakieś wymiany na jackpoty. Tu Jaguara kupiłem. O, tu mam tego Bagneta Dopplera. Dostałem za inny face Bagneta Dopplera USP Orion, lekkie zużycie, 5.7 miał biznes i też takie skiny. No Orion aktualnie bardzo drogi, nie? Ale nie jakieś super tier 1. No ale słuchajcie, podajże ktoś mnie oskamował na nóż Bagnet Doppler i byłem długo bez noża. I wtedy co tu się pojawiło? Co tu się pojawiło? Słuchajcie, pojawiło się nóż Falcon Śnieć i potem już szło gorzej, mi się wydaje. O, chociaż karabin 2 twardy, nie, no były te skiny. Ja nawet nie pamiętam, że wam powiem, jak to do końca przebiegało. Ale wiem, że dużo się nie? Bardzo dużo. Ja siedziałem cały czas w trade'ach, słuchajcie, jak miałem 14-15 lat, to moim głównym zadaniem jakby było siedzenie w trade'ach. I to, słuchajcie, są wszystkie te trady. To, słuchajcie, są wszystkie trady, które zrealizowałem przez całą historię tego konta. Wzięła mnie, słuchajcie, dużo nostalgii, ale najwięcej, co mnie wzięło, to po prostu przykrości, że te skiny się przewinęły przez moje ręce, aktualnie ich nie mam. Także słuchajcie, w tym odcinku byłoby to na tyle. Dziękuję bardzo, że oglądaliście do końca, bo wyjdzie dosyć długi odcinek, ale naprawdę bardzo fajny, tematyczny, bo każdy kocha skiny. Także ja więcej nie przeciągam. Trzymajcie się, cześć, życzę wam miłego dnia i nała!